Jolanta Kucharska, dzień dobry. Rozpoczynamy kolejne wydanie programu Bezpieczny Biznes w telewizji Biznes dwadzieścia cztery. Oto jakie tematy przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Pandemia zmieniła wiele branż, miała też ogromny wpływ na podejście do branży security. Jak zmieniły się zabezpieczenia i jakie są trendy? O tym powiemy za chwilę. Plac budowy, parking na tysiąc miejsc czy poprzemysłowy teren. Jak zabezpieczyć dużą powierzchnię? O tym także opowiemy w programie. W ciągu dziesięciu do piętnastu lat będziemy w pełni korzystać z miejskiej sztucznej inteligencji. Eksperci nie mają wątpliwości, że inteligentny monitoring, inteligentne oświetlenie LEDowe czy analiza nagrań z kamer to wejście w świat Smart City. Marzec dwa tysiące dwudziestego roku zakończył dekadę, w której branża security notowała wzrosty rok do roku. Jak wyliczył Frost and Sullivan, cała branża rosła o siedem do dziesięciu procent rocznie. Oparła się recesji w roku dwutysięcznym oraz w dwa tysiące siódmym. Jednak pandemia COVID dziewiętnaście znacznie zmieniła sytuację. Z ankiety A S M A C kropka com wynika, że już pierwszych sześć miesięcy pandemii uderzyło w przychody siedemdziesięciu siedmiu procent spółek z tego sektora. Klienci firm security, którzy najmocniej obcinali koszty na zabezpieczenia, to biznesy z branży handlowej, transportowej i edukacji. Koszty związane z bezpieczeństwem ograniczały nawet obiekty infrastruktury krytycznej, takie jak lotniska. W tym roku eksperci prognozują dalsze ograniczenie wydatków na zabezpieczenia. Nowych projektów nie będzie na tyle dużo, by odbudować wynik z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pandemia przyczyniła się jednak do technologicznego rozwoju branży. Coraz popularniejsze stają się rozwiązania obsługiwane zdalnie oraz pomagające zabezpieczyć pracę zdalną. I o tym właśnie porozmawiamy już teraz z naszym gościem, a witamy Tomasza Wojaka, prezesa zarządu Seris Konsalnet. Dzień dobry, witamy w programie Bezpieczny Biznes.
Dzień dobry, witam.
Panie prezesie, ostatni rok bardzo dużo zmienił w podejściu do bezpieczeństwa, w świadomości bezpieczeństwa takiej powszechnej ludzi, ale także przedsiębiorców. Czy widzi pan tę zmianę i jak widzi pan perspektywy dla branży na najbliższy czas?
No, to prawda, że lockdown odbył, odbił się negatywnie na również usług ochrony osób i zmniejszony przepływ ludzi, to o czym wspomniała Pani wcześniej, mniejszy ruch na lotniskach, w obiektach użyteczności publicznych, czy czasowo całkowicie zamknięte obiekty handlowe, galerie, w których spotkać można było kilka tysięcy ludzi w ciągu dnia czy weekendu. To wszystko spowodowało zmniejszone zapotrzebowanie również na usługi ochrony, które Aktywność ochrony wiąże się wprost proporcjonalnie do odwiedzających, do ilości odwiedzających i, i ilości pracowników w instytucjach, która była mniejsza, więc branża faktycznie zanotowała spadek. Myślę, że musiała zwolnić może nawet ponad dwadzieścia tysięcy pracowników, czasowo oczywiście, zanim sytuacja nie wróci do normy. To oznacza też, że z rynku no, w ciągu tego roku wyparował jakiś ponad miliard przychodów, łącznie z imprezami, koncertami, targami, które po, przez ponad rok się nie odbywały.
A czy ta zmiana pozostanie z nami na długo? Jak długo Pana zdaniem będziemy odbudowywać kondycję tej branży, branży ochrony fizycznej?
No, jak zwykle musimy sobie, prowadząc biznes w tym kraju, poradzić z tą sytuacją. Na szczęście tu koszty usług są dość elastyczne i wprost proporcjonalne do ilości zleceń. Nie ma zleceń, ogranicza się zatrudnienie, zmniejsza się koszty. Są zlecenia, no to, to, to branża zatrudnia, więc ta elastyczność pozwala przetrwać firmom, które mają stabilną, silną pozycję finansową. Natomiast jest wiele firm, które bazując na kontraktach krótkoterminowych czy ochronie osób i mienia podczas imprez masowych, targów, konferencji, no te firmy w zasadzie ograniczyły swoją działalność do zera. Jak to szybko będzie wracać, zależy od tych restrykcji, które powoli będą nas, powoli będą nas opuszczać.
A w jakim stopniu rozwój technologiczny, który obserwujemy w tej branży, coraz bardziej zaawansowane systemy i coraz bardziej te systemy jednak obsługiwane zdalnie i w cudzysłowie samowystarczalne, wpłyną na e, państwa branżę, na państwa firmę i na e, przyszłość tego sektora i osób w nim zatrudnionych?
Od wielu lat technologia staje się coraz bardziej obecna w branży nie tylko ochrony, ale w naszym codziennym otoczeniu. Używamy coraz więcej aplikacji, smartfonów, tabletów. Często nasze dzieci nie oglądają już telewizji, bo wszystkie informacje potrzebne czerpią właśnie z tabletu czy smartfonu, więc ten postęp technologiczny jest jakimś elementem nieodłącznym tych czasów w branży ochrony. Zauważalny, ale myślę, że pandemia w znaczący sposób zwiększyła zainteresowanie technologią i ograniczaniem bądź eliminowaniem nawet obecności człowieka na styku z ochranianym czy, czy, czy drugim, czy osobą, czy, czy obiektem. Więc na pewno zwiększone zainteresowanie ofertą związaną z technologią, z nadzorem wideo zdalnym, z, z zastosowaniem nowoczesnych technologii również w kontroli dostępu, w nadzorze wideo czy w detekcji ruchu.
A czy z perspektywy takiego przedsiębiorcy, który planuje dopiero otwierać swój biznes albo go rozwijać, otwierać nowe placówki, pytanie brzmi, czy będzie drożej czy taniej w związku z tymi zmianami, o których w tej chwili rozmawiamy?
Od wielu lat już jest coraz drożej. Pamiętajmy, że mamy rząd bardzo mocno zorientowany na, na socjalne przywileje pracowników, tych szczególnie z tej sfery najmniej zarabiających, więc te koszty pracy rosną, a to musi wprost proporcjonalnie oznaczać wzrost cen usług. W kolejnych latach zapowiedzi Nowego Ładu, ale też i wcześniejsze zapowiedzi wzrostu minimalnej płacy na pewno spowodują, że ceny usług będą musiały znacząco wzrosnąć, a to oznaczać będzie jeszcze bardziej zwiększone zainteresowanie technologią, użyciem technologii zamiast człowieka, który jest coraz droższy. Chociaż pamiętajmy, że za naszą zachodnią granicą minimalna płaca to osiem i pół euro, u nas zaledwie cztery euro, więc gonimy Zachód, ale ceny za nasze usługi w ostatnich latach wzrosły i będą rosnąć. To jest pewne.
A co to znaczy znaczący wzrost w takim razie? Jak go państwo szacujecie?
Ma Pani na myśli koszt, wzrost kosztów pracy czy wzrost cen dla klientów?
Tak, nie, wzrost, wzrost cen dla klientów.
No, to trochę zależy, jak będzie zachowywać się minimalna płaca, ale też na to będzie miał wpływ na pewno, na będzie miała wpływ niska czy najniższa w tej chwili w Unii Europejskiej stopa bezrobocia. Jak słyszymy, ona gdzieś tam ledwo przekracza trzy procent, jest najniższa w Unii Europejskiej, w związku z czym odczuwamy dramatyczny brak pracowników. Szczególnie te branże odczuwają ten brak, które płacą najmniej, a niewątpliwie branże usługowe czy branża usług ochrony do takich się zalicza. W związku z tym będziemy musieli, żeby zachęcić pracowników, kandydatów, podnieść płace, a tym samym wzrosną ceny tych usług. O ile myślę, że to będzie około dziesięciu do kilkunastu procent, to zależy, w jaki sposób yy, yy, zobaczymy, jak będą wyglądać finalnie przepisy i regulacje dotyczące yy, wzrostu kosztów pracy, co zapowiadał premier w ramach Nowego Ładu.
A mówiliśmy tu o tym, jak bardzo pandemia wpłynęła na kondycję tego sektora, tej branży. Pytanie więc w takim razie do pana o perspektywy i o to, co będzie działo się i co będzie największym wyzwaniem dla państwa branży w perspektywie najbliższych dwóch, trzech czy czterech lat. Jak bardzo zmieni się to, co znamy z czasów przedpandemicznym i w czym jeszcze siłą rzeczy na końcu tej pandemii, miejmy nadzieję, że na końcu jeszcze tkwimy.
Każda nowoczesna firma, która chce zdobywać rynek, rozwijać się, musi patrzeć na tendencje rynkowe, na to, w jakim kierunku idzie świat, technologia i niewątpliwie tak muszą też zachować się firmy z Polski, więc, więc zwiększony udział technologii, ale też i narzędzi informatycznych. Proszę pamiętać, że właściwie no, chcąc nowocześnie zarządzać firmą, nie możemy wyłącznie myśleć o tym, żeby wszystkie swoje koszty przerzucać na klientów. Musimy też sprawniej, nowocześniej zarządzać firmą, implementować systemy informatyczne, digitalizować je, ograniczać papierową biurokra- ograniczać biurokrację i sprawniej, również i taniej zarządzać, by być konkurencyjni. Więc to jakby te, te nasze zadania na przyszłość widzę po dwóch stronach. Z jednej strony nowocześniejsze ofert, nowocześniejsza oferta dla klientów, z drugiej strony sprawne zarządzanie uproszczenie procesów i realizacja, informatyzacja firm z branży usług ochrony mienia.
Bardzo serdecznie panu dziękuję. Tomasz Wojak, prezes zarządu Seris Konsalnet, był moim i państwa gościem w programie Bezpieczny Biznes. Dziękuję i do zobaczenia. Oglądają Państwo program Bezpieczny Biznes. Za chwilę u nas parking na tysiąc samochodów, kilometry kwadratowe powierzchni zakładu przemysłowego i ogromne nieużytki, place budowy całych osiedli mieszkalnych. Jak to olbrzymie wyzwanie dla security, o tym opowiemy za moment. Bądźcie Państwo z nami.